Większość starych kamienic w Krakowie jest tynkowanych. My pokażemy dziś nieliczne gmachy w naszym mieście, które mają szlachetne, kamienne elewacje. Czy można mieć telewizor w sypialni i jednocześnie go nie mieć? Oczywiście, że można. Wystarczy tylko wynająć profesjonalistkę, która ma pomysł, jak to zrobić. Piękno jest potrzebne człowiekowi do życia jak powietrze. Dlatego warto wydać pieniądze na wyposażenie domów w dobre rzemiosło artystyczne, a nawet dzieła sztuki, przekonuje nasz ekspert od estetyki, znany artysta. Prawie wszystkie elewacje Zamku Królewskiego na Wawelu są wykonane ze szlachetnego tynku, z wyjątkiem pawilonu gotyckiego, który wyróżnia kamienna elewacja z białego wapienia. Jest to zachowana część zamku z czasów królowej Jadwigi i Władysława Jagiełły. Młodszy o dwieście lat barokowy kościół świętych Piotra i Pawła także ma zróżnicowane elewacje. Boczne z cegły, a reprezentacyjną fasadę z trzech rodzajów kamienia: białego i kremowego wapienia oraz różowego marmuru. To dzieło Giovanniego Battisty Trevano. Te perły krakowskiej architektury znają chyba wszyscy. Natomiast klejnot z ulicy Smoleńsk doceniany jest głównie przez miłośników sztuki. Muzeum Techniczno-Przemysłowe, zaprojektowane przez architektów Tadeusza Stryjeńskiego i Franciszka Mączyńskiego, z dekoracją Józefa Czajkowskiego, jej bogata faktura jest kilkuwarstwowa, niczym rzeźba. Tę plastyczność podkreślają liczne płaskorzeźbione elementy, herby, dekoracje nadokienników i nadproży, a także efektownego nadświetla, czyli okna nad drzwiami. Całości dopełniają kute kraty i balustrady. Założone w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku Muzeum Techniczno-Przemysłowe zgromadziło bogate zbiory rzemiosła artystycznego, które po drugiej wojnie światowej zostały przeniesione do nowego gmachu Muzeum Narodowego. Dom pod Pająkiem przy ulicy Karmelickiej, który zaprojektował dla siebie architekt Teodor Talowski, przyciąga uwagę licznymi stalowymi ozdobami, ale też wgłębieniami w ceglanych ścianach. Sąsiednie domy mają zdecydowanie spokojniejszą formę i jak jeden mąż są tynkowane. Podobnie jak większość starych krakowskich kamienic.
Dlaczego kamienne elewacje to taka rzadkość w naszym mieście? Wytłumaczenie jest dość proste, bo były bardzo drogie i nadal są.
Kamienica Perłowa to nowy budynek o spokojnej, eleganckiej architekturze położony przy ulicy Feldmana. Ta plombowa zabudowa znakomicie wpisuje się w otaczające ją kamienice z okresu międzywojennego. Skąd taka nazwa? Otóż perła kojarzy się z wyjątkowym, naturalnym pięknem, doskonałością, elegancją, wręcz ze sztuką. A kamienica Perłowa to perła nowoczesnej architektury w ścisłym centrum Starego Krakowa. Ta nowa inwestycja odznacza się nie tylko starannym wykończeniem, ale przede wszystkim kamienną, rzeźbiarsko ukształtowaną elewacją, która nadaje wyjątkową jakość kamienicy i stanowi nawiązanie do najlepszych krakowskich tradycji wznoszenia pięknych budynków. Niepowtarzalny charakter klatki schodowej nadaje kompozycja znanego artysty Jana Siuty.
Jesteśmy w kamienicy Perłowej przy ulicy Feldmana. Znajdujemy się w centrum Krakowa. Pięć minut do rynku.
Piechotą.
Piechotą, tak.
Tak, samochodem trzydzieści pięć.
Tak, ale samochód mamy w parkingu pod kamienicą. To mieszkanie skierowane jest do osoby, która na przykład ma dom pod miastem, ale nie lubi stać w korkach, także nie lubi jeździć, no właśnie, i także nie lubi jeździć taksówkami, więc jak wybiera się wieczorem do klubu albo do teatru, bo jest osobą kulturalną,
Mhm. Mhm. To dużo takich osób jest. Mhm. Rozumiem, zaparkowawszy samochód pod ziemią, tak.
pod ziemią, tak, to wtedy tutaj może sobie przenocować i dopiero popołudniem, napiwszy się kawy, tak, i dopiero po południu może sobie wyruszyć do swojego domu pod miastem.
Napiwszy się kawy przy pomocy takich.
Do miasta.
A tu może sobie usiąść na przykład i popatrzeć na widok, który tutaj mu pokazują projektanci. To jest jakieś zagraniczne miasto i
No tak. Przez chwilę może sobie popatrzeć na ten widok
no i patrzę się, patrzę na ten widok i w pewnym momencie już, już mam dosyć tego widoku, tak?
i już pan ma dosyć.
Bo już widziałem go raz i co?
Tak. No i teraz tak, czary mary, tak.
Ach, i wtedy czary mary się robią i proszę bardzo, i tutaj mam widok, a z tej strony prawdziwy widok.
I proszę pana. A, i już teraz może pan oglądać.
I tu sobie mogę włączyć dowolny widok, jaki akurat koi mi nerwy, na przykład na zielono sobie nastawić, bo zielony, przy zielonym się odpoczywa, prawda?
Tak. Na przykład. Tak.
Ale powiedzmy, że już odpocząłem i nagle przychodzi mi genialny pomysł do głowy, żebym coś popracował.
Proszę bardzo.
Wys...
Tutaj wysuwa nam się blacik. Tutaj nie mamy w tej chwili laptopa, proszę pana, ale jak będzie osoba, która będzie chciała pracować, to tutaj właśnie przy tym blacie.
No rzeczywiście, tutaj sobie pracuję, pracuję. I w sytuacji, kiedy na przykład strasznie się poczuję zmęczony, przesuwam się w tym kierunku i kładę się do tego łóżka, tak?
Tak jest. <laughs>
Nie, naprawdę wielofunkcyjność tego mieszkania mnie przeraża. Czy tutaj są szafy na przykład?
Tak. Tutaj są szafy i powiem więcej, one są też przemyślane, bo ta garderoba jest przemyślana. To jest taka część y, dostępna dla kogoś, kto wchodzi z zewnątrz, żeby powiesić.
Ta pani, co do mnie przyjdzie, jak ja wstanę, tak.
No na przykład, na przykład, tak. Tutaj na górze też jest tak zwany pantograf, który, który można też sobie tak, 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 na przykład.
A to, co to jest, do czego to jest? A, to w razie nis, niska kobieta, tak? Bierze sobie tutaj, wiesza sobie wieszaki i po czym puszcza tam i sobie, no.
Tam y, może sobie wykonać makijaż.
Mhm.
No, myślałam o tym, że ten przechodzący blat, y, który tak się przenika, z, przechodzi z kuchni na jednym poziomie, y, tutaj może służyć jako toaletka w, tym, w, w miejscu tym po, po lewej stronie lustra, a później dalej przechodząc, to jest taki blat, gdzie można jeszcze coś tam przyrządzić do jedzenia i duże lustro, gdzie można się, kobieta się zobaczyć włącznie z nogami.
I duże, i duże lustro, że może kobieta z, włącznie z nogami
Tak.
Człowiek to nie tylko konstrukcja fizyczna, ale również psychiczna i duchowa. Budynek ma nie tylko zapewnić nam ciepło, ale również inne potrzeby, potrzeby serca, potrzeby ducha. W tym ciągłym pędzie dzisiaj za ekonomią jest e, ogromną rzadkością taka sytuacja, jak mamy tutaj, a gdzie dobre rzemiosło potrafi być również w budynkach, w budynkach mieszkalnych. Na tej elewacji mamy kamień z Indii, jest to łupek indyjski. E, Walorem tego kamienia jest to, że nie jest gładki, jest łupany. Z każdej strony był łupany. Akurat w tym kamieniołomie kamień eksploatowany jest ręcznie od początku do końca. Walorem jest właśnie jest płaszczyzna nierówna.
Kuta balustrada, mosiężna klamka, okno z podziałem na kwatery, piękna szyba, płaskorzeźba, plastyczna fasada, rzeźba na klatce schodowej. Takie przedmioty pozwalają obcować z pięknem na co dzień. W standardowym bloku mieszkalnym raczej trudno o dobre rzemiosło artystyczne. Ale jak się mieszka w Krakowie, to wystarczy przejść się po mieście, by doładować estetyczne akumulatory.